No i tu poleciał bardzo ładnie. To jest, to jest, yy, no. Nie? Tu jest.
To ten, y, to ja.
Ten pierwszy, ten.
Nie patrz najlepiej, nie patrz.
Nie patrz, nie patrz.
Nie patrz.
Ale ja <laughs> nie patrz. No jeszcze musisz potrenować na grzbiecie po prostu, no.
Hmm? Wiem.
No ale już wiesz, co zrobić, tak? Wiesz, co w tym momencie poprawić.
Tak, tak. Trzeba mieć jeszcze siłę, adrenalinę i wstrząs szybki grzbietem. Jestem Sebastian Ślusarczyk, mam dwadzieścia sześć lat, skończone dwadzieścia siedem lat w tym roku.
No pewnie, że warto było. Poprawiłeś swoje wyniki, pokazałeś, że jeszcze możesz coś więcej, nie?
No. Tak.
No.
I tak będzie.
Co będziesz? Będziesz dalej trenował?
Będzie jeszcze dobrym napływakiem.
Sebastian był na Mistrzostwach Świata w pływaniu w Bangkoku.
To było takie wielkie wydarzenie. Cały kraj przyjechali, jak Australia, U S A, Korea Południowa i tak dalej, i tak dalej, jeszcze Meksyk. Dużo krajów przyjechali, aby wywalczyć. I oni wygrywali i oto ja przyjechałem z Poland, czyli Polska. Tak.
Kiedy Sebastian się urodził w dziewięćdziesiątym ósmym roku, to były czasy, kiedy nie było internetu, kiedy nie było tyle informacji. No, medycyna nie poszła tak do przodu. I rodząc w tamtych czasach otrzymałam informację, że mało co w życiu osiągnie. Jak mi to powiedzieli w szpitalu, to będzie taki fajny misiu do przytulania.
Dyscyplina moja ulubiona jest tak. Pływanie, narty, nurkowanie, boks, K S W, takie e, mocne walki, jasne konie też i kręgle.
Bartosz to jest trener od indywidualnych treningów.
Wysoko nogi trzymaj. Trzymaj, trzymaj, na przemian, trzymaj, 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 cały czas, głowa leży. Trzymaj.
We wtorki o godzinie szóstej już Sebastian trenuje na basenie w Rybniku, więc żeby dojechać tam na szóstą, to piąta dwadzieścia cztery jest po niego trener Bartek. Jadą do Rybnika. I tak to, tak to wyglądało na początku, że ja wstawałam przed piątą, żeby zrobić śniadanie. Sebastian wyjeżdżał i dopiero kiedy zobaczyłam, że auto odjechało z posesji, wtedy szybko gasiłam światła, kładłam się spać, bo jeszcze godzinę snu miałam. Nie ukrywam, że budziłam się z takim kacem moralnym, że ja już, ja jeszcze spałam, a oni już trenowali. Ale przeszło <laughs> z czasem.
Z głębokiego od razu atakuje. Wyżej ją, jak masz ją na wodzie, jak tu jest woda, żeby ona tu była wysoko. Nie opada ona w dół, daleko do końca i od razu z tego szarpiesz, tak?
Taki był wyjazd z klubu Olimpiad. Jechałem wieczorem, potem spałem, wstałem, śniadanie i coś mi dotyka. Patrzę, piękna kobieta. Jadłem, piękna kobieta. Jadłem i tak. Piękna kobieta. Potem koniec śniadania, poszłem do pokoju, dziewczyna nie poszła do pokoju, stała jak lej i powiedziała, chodź na chwilę, no chodź na chwilę, no chodź na chwilę, no kurczę, aż ja bym wkurzyłem się, poszłem i powiedziała, kocham cię, Sebastian. I to jest wielka miłość.
Ja wam, moi drodzy, pokażę. Może ta nie jest w Gdyni kompozycja. To mamy taką niespodziankę, że przyjechała koleżanka, tak?
Moja dziewczyna.
To przedstaw, bo...
Też. To jest moja dziewczyna i bardzo ją kocham.
No.
Też.
Ej.
Najważniejsze jest to, że mamy jeszcze parę ładnych lat spokoju, nie? Jak po czterdziestu, koło czterdziestki się oświadczy.
Czterdziestka, ale to jest jeszcze Warszawa w, w planie, nie?
Aha, to znowu będzie rozstanie?
Nie, Warszawa, że oni po czterdziestce wezmą ślub, pojadą do Warszawy i tam będą mieszkać.
Aha. I do Warszawy. To znowu się plany zmieniły? No wiesz, że Natalka cię bardzo lubi i chciałaby u ciebie mieszkać, nie?
Wiem. Ja cały czas mówię, że u mnie zamieszka, ale chyba nie, do Warszawy, bo tam, bo tam chodzi się do sklepu i nie płaci.
A. Aha.
Ktoś już ma gotowe.
Pani, czy mogę dać dziewczynie ty nie?
Ja mam. Jeżeli skończyłeś, jak najbardziej.
Proszę.
Dziękuję.
A to niespodzianka, co? Własnoręcznie wykonany prezent przez twojego chłopaka, tak? Super.
Ja już nawet z Sebastianem rozmawiałam, u nas takie domy mają powstać, takie mieszkania jakby socjalne.
Mhm.
Ja mówię, no może kiedyś tam razem zamieszkacie, bo z kolei Sebastian chciał mieszkać u nas.
No.
No wiesz, ja warunki mam. Remontujemy, no to do czterdziestki, zanim się oświadczy, no to wiesz, będzie.
Nie, dlatego ta czterdziestka dobrze jest tak daleko, bo mówię, człowiek zwariuje.
Tak, no też mają swoje marzenia. Tak jak i my, tak jak i my.
Mają. Mają, mają. Marzenie, marzeniem Sebastiana jest założyć rodzinę, mieć żonę i mieć dzieci.
Wiadomo, że...
To jest jego marzenie.
No.
I wtedy jak będzie miał żonę, to skończy ze sportem.
Ile przepłynąłeś?
Uuu, długie, na pewno sto pięćdziesiąt, dwa na końcu kraulem i dwa motylem i, i podwójna zmiana.
Mhm. Mhm. Brawo.
Bardzo lubię pływać, to jest moja pasja. No to bardzo lubię pływać i chcę pływać.
Wracają do siebie jak bumerang. Trzy lata ile razy zerwali?
Tak, za każdym razem jeszcze. Na zawody jak idzie Sebastian, zawsze ją blokuje. W telefonie, a to nie wiesz o tym.
Mhm. Nie.
Zawsze ją blokuje w telefonie na Messengerze, żeby go nie rozpraszała i wyjeżdżając z zawodów dopiero odblokowuje.
Nie. Aha, no to szkoda, że tego nie wiedziałam wcześniej, wiesz? Bo mówię, Natalka, o co chodzi? Co się stało? Bo tak, wiesz, czasami chodzi, nie odbiera i tak, wiesz, chodzi, popłakuje, a dzisiaj mi się nic nie chce, a to to, a ja dzisiaj nie idę na warsztaty, a nie idę na piłkę nożną.
No, a Seba jej nie odbiera.
I nie chcę powiedzieć, jaka jest przyczyna.
Mm.
To tutaj mam warsztaty i to tutaj pracuję.
Wiem. Pierwszy raz weszłam i szok.
No.
Jeszcze nawet obiadu nie jadłam, bo nie byłam na warsztatach dzisiaj.
Marzę, żebyś dziewczyną być w małżeństwie.
I kocia trochę.
Żebyśmy w małżeństwie, to, to będziemy mieli kotka.
Takiego jak ty, czy innego?
I nie, ale słodkiego.
Cza.
Być urodzony ciężko, ciężko pracować, dbać o żonę i to jest mój cel.
Teraz już więcej się mówi, że trzeba wymagać, trzeba wychowywać, trzeba kształtować. Więc ja myślę, że za jakieś dziesięć lat to pokolenie małe osób z zespołem Downa, które będzie już pełnoletnie i będzie bardziej widoczne na rynku pracy, wszędzie, to wtedy zmieni się pojęcie osób z zespołem Downa.
Przed wylotem czekamy, bo mamy trochę czasu i Sebastian zgłasza, że idzie do toalety. No, wydaje się coś normalne dla nas, dla osoby, która jest niepełnosprawnością intelektualną, to już nie jest normalne. Ale on zgłasza i idzie. Idzie sam przez całe lotnisko, w tym tłumie, znajduje, wraca, nie ma problemu z tym. Podołał temu. A tylko dlatego, że, że takie rzeczy robi gdzieś, że wie, czego szukać, jakiej, jakiej grafiki. Ale to wszystko jest kwestia wyćwiczenia, społecznego wyćwiczenia. Samodzielność mojego dziecka jest ograniczona.
Aleks. Aleks, chodź, chodź, chodź. No chodź do mnie.
On jest samodzielny, bo zrobi sobie śniadanie, bo ma wyuczoną drogę na warsztaty, na zajęcia, ale sam nie znajdzie drogi, żeby znaleźć rozwiązanie do czegoś, czego nie nau- został nauczony.
Paruj. Siad. Siad. Paruj. Chodź.
Ale mały, mały kawałek.
Paruj. Aleks, paruj. Paruj. No.
To jest plus, jak, jak pies jest łakom.
Siad, siad.
Łakomczy. Nie? Nie ma. Alex?
Nie mam.
Chciałabym, żeby miał rodzinę. Czyli miał żonę, żeby miał pracę, żeby miał y, swoje mieszkanie bądź swój pokój, swoją przestrzeń, którą nazwie swoim domem, żeby miał swoje życie. To bym chciała.
Tak?
Już, już.
No chodź.